Cześć, dzień dobry. Witam Cię serdecznie. Tym razem z jednego z ulubionych moich miejsc. Miejsca, w którym tu na obczyźnie, w kraju, gdzie jestem, spotyka się lokalna społeczność. Naprawdę cudowne miejsce. Ale nie o tym dzisiaj będę chciał Ci powiedzieć. Pragnę, abyś wysłuchał, wysłuchała mojego wiersza, który specjalnie przygotowałem dla Ciebie, dla Was. A wiersz zatytułowałem Będzie jak będzie. Zapraszam.
Będzie jak będzie. Nie mam pojęcia, co dalej. Może to nawet lepiej. Siedzę i mogę pomarzyć, a będzie to, co będzie. Owszem, zakładam scenariusz. Najlepszy, taki udany, że wszystko się zmieni na lepsze. A to są tylko plany. Lecz bez nich jest pustka nijaka. To śmieszne, bo dają tak wiele. Nie mam pojęcia, co dalej. Wiem jednak, buduję nadzieję. Pracuję nad swoją przyszłością, chociaż to walka nierówna. Nie wiem, lecz pragnę czuć szczęście. Wierzę, że w końcu się uda. I nawet kiedy się potknę, ja będę szedł dalej przed siebie. Nieważny śmiech za plecami. Cokolwiek ma być, to będzie. Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli.
A co ty mi powiesz na te przesłanie, które chciałem tobie, wam przekazać? Czy też myślisz, że będzie co będzie, idąc przed siebie? Bo przecież nie zawsze mamy wpływ na wszystko. Dajcie proszę znać w komentarzu, czy podobał się wiersz. Co myślisz, myślicie o tym? Jaka jest twoja sytuacja? Udostępnij proszę, jeśli się podobał. A ja zapraszam już wkrótce na kolejne wiersze. Mam nadzieję, że spodobają się. Pozdrawiam serdecznie z całego serca. Jeszcze raz dziękuję, że jesteście. I życzę Wam pięknej pogody, taką, jaką mam ja. Pozdrawiam serdecznie. Sebastian.